Rozdział 18. Głos sumienia. Pani Tekla Zazłemajska mieszkała opodal szkoły, w której uczyła się Dorotka. Fakt ten nie miałby większego znaczenia, gdyby nie to, że pani Zazłemajska nie lubiła dzieci. Drażniły ją wesołe okrzyki i śmiechy dobiegające z boiska szkolnego, sąsiadującego z jej domem. Zawsze więc zamykała okna, żeby nie słyszeć uprzykrzonych hałasów. Teraz, zimową porą, framugi jej okien uszczelnione były jeszcze dodatkowo watą i zaklejone paskami papieru, więc głosy dzieci ledwo dochodziły do wrażliwych uszu pani Tekli. Siedziała więc sobie zadowolona w fotelu, czytając nekrologi w gazecie, gdy nagle rozległ się brzęk tłuczonego szkła i do pokoju wpadła śniegowa kula. Właściwie nie wiadomo, kto spowodował ten wypadek. Właśnie była duża przerwa i chłopcy, jak to chłopcy, podzielili się na dwa wojska i toczyli bitwę na kule śniegowe. Niestety jedna, zupełnie przypadkowo, ślepa kula trafiła wprost w szybę. Być może, że dzieci nie uciekłyby tchórzliwie z boiska, gdyby pani Zazłemajska nie wyskoczyła natychmiast z domu z takim donośnym okrzykiem, wymachując przy tym gazetą jak bojowym sztandarem. Wszyscy rzucili się do ucieczki. Została tylko mała Marysia, która zaplątała się w sznurek od swoich sanek i przewróciła się w puszysty śnieg. Mam cię, łobuzie! Krzyknęła pani Zazłemajska. Już ja ci pokażę. Zabieram sanki i oddam dopiero wtedy... W ogóle nie oddam. Już ja wam dam nauczkę, utrapieni smarkacze. Marysia wróciła do klasy zapłakana. Była bardzo nieszczęśliwa, bo to nie ona przecież stłukła szybę, tylko jakiś chłopiec i to zupełnie przypadkowo. No i żal jej było sanek, które dostała od ojca. Dorotka pocieszała koleżankę jak umiała i zwołała zaraz zebranie klasowe, na którym postanowiono zebrać pieniądze na wstawienie tej nieszczęsnej szyby. Najlepiej oczywiście byłoby powiedzieć o wszystkim pani wychowawczyni, ale dzieciom zawsze się zdaje, że wszystko potrafią załatwić bez dorosłych. O całej tej nieprzyjemnej przygodzie opowiedziała za to Borkowi, gdy odprowadzał ją jak zwykle do domu. Borek nic na to nie powiedział, bo i tak niczego by nie wyjaśnił w psim języku bez pomocy Azy. Gdy wrócili do domu, Borek zwołał z kolei zebranie biura detektywów. Uważam, powiedział do Topka i Azy, że ta pani działa bezprawnie, zabierając dziewczynce sanki. Mogła przecież pójść ze skargą do kancelarii szkoły, ale nie wolno jej było karać na własną rękę i do tego niewinnego. Odbiorę te sanki, zawołał Topek, albo niech mi wyrośnie dziób papuzi na nosie.
Niech mi się ogon skręci w kudłaty zawijas, jeśli zaraz nie odbiorę tych sanek, wykrzyknęła Aza. Spokojnie, przyjaciele, nie denerwujcie się tak, uspokajał ich Borek. Najpierw trzeba mieć jakiś pomysł. Zdaje się, że już mam, szefie, powiedziała Aza. Siądę sobie na drzewie naprzeciw. Tu przerwiemy relację z zebrania biura detektywów i powrócimy do naszej nowej znajomej pani Tekli Zazłemajskiej. Pani Tekla umieściła najpierw zdobyte sanki na szafie, a następnie włożyła futro i kapelusz i poszła na ulicę Rzemieślniczą 9, gdzie mieścił się zakład pana Jana Tafelki, usługi szklarskie i szlifiernia luster. Mistrz Jan Tafelka przyjął zamówienie, spakował szkło, kit i przyrząd z diamentem do przycinania szyb i udał się od razu z klientką do jej mieszkania. W domu pani Tekla ponarzekała jeszcze trochę na niesforne dzieci i zabrała się w kuchni do przyrządzania obiadu, a mistrz Tafelka wziął się do wprawiania szyby. Gdy mistrz wyjął całą ramę, położył ją na stole i zaczął usuwać resztki rozbitego szkła. Jakiś ptak sfrunął z pobliskiego drzewa rosnącego przed domem i wleciał niepostrzeżenie do pokoju. Zajęty pracą pan Tafelka nie zauważył nawet, gdy ptak wylądował na podłodze, a potem na czubkach pazurów cicho wszedł pod łóżko. Po starannym wygładzeniu kitu szpachelką i przetarciu szyby flanelową szmatką, pan Jan Tafelka zameldował w kuchni o ukończeniu roboty. Pobrał należność, pożegnał się z klientką i wrócił do swego zakładu. Pani Zazłemajska zjadła obiad, pozmywała naczynia i zabrała się do czytania gazet. Chwilami zdawało jej się, że słyszy gdzieś na podłodze jakieś szmery. To pewno myszy, pomyślała. Trzeba będzie sprawić sobie kota. Potem słuchała jeszcze radia i tak jakoś zleciał jej czas do wieczora. Zapomniała już nawet o szybie i sankach stojących na szafie. Wcześniej nawet niż zwykle położyła się spać. A kiedy zdawało się jej, że już usnęła, usłyszała nagle w ciemności jakiś dziwny głos, powtarzający jedno zdanie. Oddaj sanki, oddaj sanki, oddaj sanki. Kto to mówi? Wyszeptała do siebie przerażona. Czyj to głos? To głos sumienia, odpowiedziało coś jakby spod ziemi. Oddaj sanki, oddaj sanki, oddaj. Potem głos zamilkł. Pani Tekla nie wiedziała już, czy to sen, czy słyszała ten głos naprawdę. W końcu zasnęła. Rano, nie jedząc nawet śniadania, ubrała się prędko, zdjęła z szafy sanki i poszła do szkoły. Oczywiście Aza, która po odegraniu roli głosu sumienia wyszła ostrożnie spod łóżka, przyczaiła się przy drzwiach wyjściowych. Gdy pani Zazłemajska przechodziła przez próg, wyszła wraz z nią do sieni, zasłonięta niesionymi sankami. W sieni odczekała pewien czas i pofrunęła do domu opowiedzieć o wszystkim swym przyjaciołom.
Na pierwszej przerwie dzieci były bardzo zdziwione, gdy przy bramie szkolnej zobaczyły groźną panią Zazłemajską z sankami Marysi pod pachą. Pierwsza przemówiła Dorotka. Przeprosiła w imieniu klasy za ten nieszczęsny wypadek, a za chwilę zjawił się jeden z chłopców z pieniędzmi zebranymi na koszty wprawienia szyby. Pani Zazłemajska nie przyjęła jednak tych pieniędzy. Stać mnie na nową szybę, moje dzieci, powiedziała cicho, jakby zmieszana. Złóżcie tę sumę na jakiś cel szkolny, może na wycieczkę lub na jakiś cel społeczny. A ty, Marysiu, zjeżdżaj sobie na sankach z górki i wszyscy bawcie się wesoło. Na tym właściwie skończyła się ta cała sprawa. Nie wiemy, czy pani Tekla Zazłemajska uwierzyła w głos sumienia, ale od tego czasu bardzo się zmieniła. Nie złościły jej już hałasy przed domem, a nawet w pogodne dni siadywała w otwartym oknie i patrząc na zabawy rozbieganej dzieciarni, mówiła do siebie z uśmiechem. Ćwierkają zupełnie jak ptaki.